Cześć przyjaciele, nazywam się Tomasz Dorożała i chciałbym Was zaprosić na kolejny odcinek Tyle w temacie. Chciałbym dzisiaj powiedzieć na temat wierzącego, niepraktykującego. Może sam się za takiego uważasz, ja za takiego sam się uważałem, że jestem wierzący, niepraktykujący. W Polsce jest to mistrzostwo świata. Tak wielu ludzi, z którymi rozmawiam, mówią o sobie, że są wierzącymi, niepraktykującymi. Jednak co mówi na ten temat Słowo Boże? Zobaczmy sobie w liście Jakuba, rozdział 2, od wersetu 17 do 19. Więc tak też i wiara, jeśli nie byłaby połączona z uczynkami, martwa jest sama w sobie. Co ten <laughs> werset mówi? Wierzący niepraktykujący jest martwy. Ale może ktoś powiedzieć, ty masz wiarę, a ja spełniam uczynki, ponieważ pokaż mi wiarę swoją bez uczynków, a ja ci pokażę wiarę moją z uczynków. Wierzysz, że Bóg jest jeden? Słusznie czynisz. Lecz także złe duchy wierzą i drżą. Widzicie tutaj, przyjaciele, że złe duchy także wierzą w Boga, tylko po swojemu. O co tutaj chodzi? <laughs> Często te dwa, jako jestem wierzący, niepraktykujący, łączy się z wierzę po swojemu. Jednak z tego wersetu widzimy, że po pierwsze, wiara bez praktykowania jest martwa, a po drugie, złe duchy wierzą po swojemu, drżą. Czyli kto wierzy w Boga, demony także wierzą w Boga. <laughs> To jest ciężkie, trudne. Jednak tak mówi słowo. Co to znaczy, podsumowując? Nie istnieją prawdziwie wierzący, niepraktykujący i nie istnieją prawdziwie wierzący, którzy wierzą po swojemu. Nie ma takiego czegoś. To jest wytwór wyobraźni. Jeżeli potrzebujemy więcej, to przyglądnijmy się słowom Jezusa, który sam powiedział, co to znaczy być Jego uczniem. Ewangelia Łukasza 9:23. Jeśli kto chce iść za mną, czyli wierzyć, tak? Niech się zaprze samego siebie, czyli co? Niech nie wierzy po swojemu. Niech co dnia bierze swój krzyż i niech mnie naśladuje. Przyjaciele, ja za młodych lat też, znaczy za młodych lat jeszcze było okej, bo wierzyłem, robiłem różne uczynki, takie jak wiedziałem, że są słuszne. Ale później byłem tak zwanym, sam się nazwałem wierzący, niepraktykujący. No ale tak naprawdę to doprowadziło moje życie do katastrofy, a piekło było moim domem. Przynajmniej dzisiaj to widzę z tej perspektywy. Ale 9 lat temu upadłem na twarz i powiedziałem: Jezu Chryste, ja już nie chcę Cię znać z obrazka, z krzyżyka, z jakiegoś wydarzenia, tylko słowa, tylko jakbym Cię znał z Fejsa. <laughs> Rozumiecie, o co chodzi? Jezus Chrystus, Facebook, prawda? Nie mam z Nim osobistej relacji, nie wiem, kim On jest, nic w ogóle na Jego temat nie wiem. No i mówię oczywiście, że wierzę po swojemu. I 9 lat temu zaniechałem tego i nawróciłem się, oddałem swoje życie Jezusowi Chrystusowi. Zatem Wiara po swojemu, przyjaciele, oznacza tylko tyle, że ty stajesz się własnym Bogiem, ponieważ to ty teraz decydujesz, kim jest Bóg, a kim nie jest. Ty decydujesz, co ten Bóg tak jakby chce, a nie chce. Ty decydujesz w ogóle to wszystko. Jednak taka nie jest prawda. Czyli nie ma wierzących niepraktykujących i nie ma wierzących po swojemu. Są to ludzie niewierzący. Jeśli ciebie to dotyka i ty jesteś jednym z nich, to chciałbym, żebyś naprawdę się zreflektował na te cztery rzeczy. Po pierwsze, zobacz, że według słów samego Pana Jezusa Chrystusa wiara to Jego naśladowanie i że nie ma wierzących po swojemu. Według Ewangelii Łukasza 9:23. Po drugie, chciałbym, żebyś zobaczył według słów Jakuba, że wiara daje zawsze uczynki, czyli nie ma wierzących niepraktykujących. Jest to bez sensu. Po trzecie, chciałbym, żebyś otworzył oczy swoje, kochany, i zobaczył, że demony też wierzą w Boga. No i co z tego? Idą do piekła i drżą, prawda? Czyli one też wierzą po swojemu, ale piekło ich domem, a nie niebo. Dzisiaj ja wiem, że niebo jest moim domem, ponieważ tak mówi Słowo, ponieważ ja wierzę, tak jak Jezus Chrystus powiedział mi, abym wierzył, a nie po swojemu. I po czwarte, chciałbym, żebyś się zreflektował na temat nawrócenia. A co to znaczy nawrócić? Co to znaczy oddać życie Jezusowi? Czy to znaczy chodzić tylko do kościoła? Czy to znaczy jakieś takie różnego rodzaju rzeczy? O tym już niebawem. No i tyle w temacie. Pozdrawiam, Tomasz Dorożała. Cześć.